W dzisiejszym odcinku Werka wychodzi z domu, a ja zostaję samotnym ojcem na cały dzień. Weronika przygotowała dla mnie długą listę zadań do wykonania i będę musiał poradzić sobie ze wszystkim sam. Czy mi się uda? Oglądaj do końca, żeby niczego nie przegapić i zobaczyć też wielką metamorfozę włosów Weroniki.
Dobrze, kochani, więc już jestem gotowa. Za chwilkę jedziemy na moją metamorfozę, a tutaj mam przygotowaną dla Maxa listę. No, yy, prawie przygotowaną, nie miałam kiedy tego zrobić, więc yy, szybko ją napiszę po drodze. <laughs> Max jak patrzy.
Ja bym chciał wiedzieć, nie, co będę miał do zrobienia, bo to tak przy, przydało, przydałoby się już y, wiedzieć.
A, będziesz miał surprise. Dobra, żeby nie tracić czasu, jedźmy.
Miuniu, będziesz grzeczna dzisiaj z tatusiem?
A
Będziemy chyba długo sami.
<laughs> Max ma dzisiaj e, takie małe utrudnienie, bo Micia jest od rana mamusiowa.
Ale może zamienimy i będzie tatusiowa.
Może będzie tatusiowa.
A może prześpi mi pół dnia?
Będziesz miał... Będziesz miał okazję się wykazać. W tym odcinku najlepsze będzie to, że Max zostanie z Miką praktycznie na cały dzień sam. On już co prawda zostawał z nią, ale nigdy i nigdy jeszcze oprócz opieki nad dzieckiem nie miał jakichś tam e, obowiązków do wykonania.
Nie na tak długo.
A dzisiaj nie dość, że musi się zająć Mią, to ma do ogarnięcia kilka rzeczy w chacie. Coś.
Będziemy musieli iść z Mią jeszcze na spacerek. Będę musiał jej zrobić obiadek, wiem co z tego. Drugie śniadanko chyba też. Także to są rzeczy, które zawsze jak już to robiliśmy razem, bo jak wiecie, to my jesteśmy...
Dobra, czyli ja robiłam.
Po... <laughs> Ale ja czasami karmiłem. Tych wszystkich rzeczy nigdy nie robiłem sam, więc zobaczymy, czy poradziłbym sobie już tak naprawdę jako samotny tata, bo to co kiedyś było, to, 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 to nie.
Dobrze, więc po drodze sporządziłam listę, tak jak prosiłeś, na kartce papieru. Generalnie nie bierz jej sobie do serca, bo wiem, że z dzieckiem to nie jest tak, że to jest jakby po kolei wszystko. Bo może być tak, że ona na przykład na drzemkę ci w domu nie pójdzie, bo na przykład zaśnie ci po drodze, więc się z tym licz. Chodzi po prostu o to, że no dobrze, żebyś pamiętał, żeby zrobić zakupy, żebyś dał jej to drugie śniadanie, żeby zjadła owsiankę, bo będzie pewnie głodna, żebyś posprzątał mieszkanie, bo nie wygląda tam najlepiej. Z tym praniem, no to fajnie jakbyś powiesił, już niekoniecznie musisz nastawiać nowe, chociaż fajnie jakbyś to zrobił. Drzemka, wiadomo, zabawa, obiadek, spacer. Najważniejsze jest to, żebyś mi ci dawał pić i żebyś ją przewinął. Nie zapomnij o tym. Dobra, lecę, bo jestem już spóźniona. Mama idzie, papa.
No dobra, Micia, to zostaliśmy sami. Co my tu mamy na tej liście? Muszę sobie sprawdzić sam. Zakupy, drugie śniadanie. Micia, nie płacz, mama, mama, mama wróci dzisiaj. Będzie fajnie. Dobra, no mam tą listę. Według niej wszystko będę robić. Znaczy nie, że właśnie tak jak po kolei. Ale dobra, jedziemy po zakupy. Na śniadanie, żeby zrobić drugie śniadanie. Micia, proszę nie płacz. Posprzątamy mieszkanie. Dobra. Weszliśmy do sklepu, Mija. Tata weźmie koszyk i szybko ogarniemy co trzeba. Tata sobie weźmie bajgla z makiem i Twarożek. W sumie to będziemy musieli jeszcze Micia zrobić zakupy na obiadek. A na obiadek tatuś ci dzisiaj zrobi sosik pomidorowy z makaronikiem, więc coś, co lubisz i coś, co tatuś potrafi dobrze przyrządzić, nie? Proszę bardzo. Pasatka. Bułeczka Mimi. Musimy znaleźć bajgiel, bajgiel z makiem. Jeden. Zatwierdź, pyk. Twarożek. Pakujemy. Idziemy, Micia. Teraz szybko pakujemy bobasa i mam pomysł na drugie śniadanko dla ciebie. Słuchajcie, na liście mam napisane drugie śniadanie Mii, owsianka z owocami. Pamiętaj o piciu. O tym zawsze pamiętamy, nie, myszko? Zaraz dostaniesz pitku. Chcesz pić? To ci tatuś da. Jeżeli chodzi o owsiankę, ja nigdy w życiu nie gotowałem owsianki. Ja nigdy w życiu nie jadłem owsianki. Ja się tam parę razy próbowałem i to nie smakuje. Dlatego, żeby owsianka była na pewno dobra, pojedziemy do Gosi i tą owsiankę kupimy. Bo tam czasami Werka kupowała dla mi owsiankę i przynajmniej jestem przekonany, że będzie na pewno dobra, nie? Że jedziemy jeszcze do Gosiaczka, Micia, i później kierujemy się do domku, tak? Będziesz miała dobre jedzonko od Gosiaczka, nie? Od cioci Gosi. Jak taki krasnoludek mały teraz wyglądasz, jeszcze ta czapeczka ci się tak na tym uszku. Zadzwonimy do Gosi, żeby już wiedziała, co jest grane. Hello, słodki Gosiaczku.
<laughs> Witaj, witaj.
Yy, sprawa wygląda w ten sposób, że muszę przyjechać po owsiankę do Mii. Dla Mii.
Nie ma.
Nie ma owsianki?
Nie ma owsianki już.
O kurde.
Została tylko granola, jogurt z granolą i z owocami.
Co to jest?
No, jogurt z musli.
A, czyli to się nadaje do spożycia przez dzieci.
<laughs> Raczej tak.
<laughs> Dobra, to, <laughs> to zrobimy gość drive'a, dobra?
<laughs> Dobra.
Owsianki nie ma, ale będzie git. Dobra, no to dzięki, papa. Micia, zobacz, jakie owocki będziesz miała ładne. Dobra, wszystko załatwione, wszystko kupione, możemy jechać do domu. W końcu w domku, nie? Chodź, idziemy, no, chodź. Chodź, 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 malutka, bo się drzwi zamkną. Chodź, chodź, chodź. Dawno się nie cieszyłem tak bardzo na powrót do domu. Tu jest jedzonko dla Mii. Teraz będziemy jedli ładnie am, tak? Będziemy jedli am. Moja buła, moje grani, nasza pasata, z której zrobimy sosik. Tak? Musimy buciki ściągnąć. I am, no właśnie, i am będzie. Ale zobaczcie jeszcze tylko, jakie tutaj jest pobojowisko. Tu pełno jakichś zabawek, tu, tam. I ja to wszystko będę musiał posprzątać, tak? I pościelić łóżko. A ścielenie łóżka to jest dla mnie tak nielogiczna rzecz, no bo po co ścielić, jak zaraz i tak w sumie zaraz będziemy mieli tu z Miją drzemkę. To po drzemce pościelimy. Tutaj, o, proszę. Tata ma kawkę zrobioną i mamy jedzonko dla Mii. Będziemy jedli, tak? To jest Mijusiowe. Mmm, no, Mija. Am.
Mmm, smakuje. Tutaj sobie będzie mógł postawić jedzonko twoje. Bo tata też jest głodny, bo dzisiaj nic jeszcze nie jadł i dopiero sobie zje. O, twarożek. Mmm, będziemy jeść na zmianę. Tata, Mija. Tata, Mija. Proszę, weź owocka. Ale fajna, nie? Mam tego bajgla. Jem nad tym, żeby nie nabrudzić. Ja lubię patrzeć, jak ona je, jak pije. Ogólnie to lubię patrzeć, jak ona wszystko robi. Tu będzie też jagódka. I do buźki ładnie. Jak ty ładnie wszystko jesz, córeczko. Wydaje mi się, że nie będzie dzisiaj tak źle, a to dzięki temu, że teraz Micia pójdzie kimkę zrobić, później zrobimy obiadek, pojedziemy na spacerek i może się okazać, że już Werka będzie po wszystkim, nie? Zobaczymy. Halo? A no tak, już musi przełknąć. <laughs> I tak jak Werka na początku mówiła, że jest mamusiowa, tak zobaczcie, nie tęsknisz za mamusią jeszcze, nie? Taka e, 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 panienko, co to za wychodzenie? No ona jest zacwana już. <laughs> No ty, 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 no. Mamusia już pisze, Max, jak tam? Wyślemy mamie fotkę. Zobaczcie to, jaką Mia fajną minkę zrobiła. Tata z pełną buzią, a Mijka ten dziubek taki fajny zrobiła.
Jednak niestety okazuje się, że dzisiaj nie będzie włosków. <laughs> Ale to dlatego, że po prostu nie ma koloru, a te, co ja tutaj miałam, to niestety, ale totalnie nie są dopasowane. Gen- generalnie to powiem tak, aż strach powiedzieć o tym mężowi, <laughs> bo jak on pierwszy raz to zobaczył, to mówi, że mnie chyba porąbało.
Śniadanko zjedzone Mija, także możemy tutaj odznaczyć na naszej liście. Stwierdziłem, że będę sobie odznaczać, żeby, wiecie, nie? Jak to jest. Dobra, więc tak, odznaczymy na liście. To jest zrobione. Pyk, pyk. Drugie śniadanie zrobione. Micia też piła, tak jak jest ten, ok. Posprzątaj mieszkanie. Będziemy sprzątać później, bo teraz będziemy mieli drzemkę. Czy drzemka gdzieś jest tu zapisana? E, zabawa. Mia. Zabawę to ty, statusie, masz cały czas, nie? Zobacz sobie ładnie, co tam jest. No, co już mamy zrobione. Tak, mamy śniadanko, drugie, bo pierwsze śniadanko miałaś wcześniej. Teraz chyba będzie drzemka, co? Położyliśmy się, żeby się trochę kimnąć, ale mała mi, tak jak wcześniej chciała, tak chyba już nie chce. I zaczęła sobie wędrować, nie? Ale zazwyczaj jest to tak, że ona właśnie sobie trochę chwilę powędruje. Pobawi się jakimś tutaj... O, teraz dorwała jakąś piżamkę mamusi. Mhm, tak. No więc ona sobie chwilę tutaj polata i zaraz przyjdzie, przytuli się i będzie spała. O, o, i już do włącznika, tak? Już do włącznika. Mia sobie ostatnio ten włącznik światła upodobała i ona sobie, o, lubi do niego podejść i włączyć światełko, tak? Włączysz? Niebie? Niebie? Bie? <laughs> Język mijowy jest śmieszny. Zobaczymy, czy włączy, czy nie włączy. Uwaga, no. Tu musisz niżej nadusić, żeby włączyć.
No tu! No dobra. Czasami się udaje, a czasami nie. O, brawo! Zapaliłam światełko i tata gasi. Dobra, kochani, udało się. I Mika ładnie śpi, zobaczcie, jaki słodziak. Ze swoim pieskiem ładnie zasnęła. Żeby mi się nie obudziła, to muszę być w miarę cicho, więc wpadłem na idealny pomysł. Po prostu położę się obok i też się zdrzemnę. Więc do zobaczenia, jak już Micia się obudzi.
Czuję, że zaraz mózg mi zamarznie. W ogóle nie byłam przygotowana na to. Idę teraz, żeby nie przeszkadzać Maksiowi i Miuni w spędzaniu czasu sam na sam, a tak naprawdę to też ja potrzebuję trochę takiej chwili dla siebie. No to pomyślałam sobie, że skoro słoneczko ładnie świeci, no to przejdę się do Poznani i idę tak sobie. I mózg mi zaraz zamarznie. Naprawdę jest tak zimno.
Oj ty, bo spadniesz. Ojejuś, kto się obudził? Patrzcie, obudziła się i idzie. Chyba poszła szukać mamy. No co jest, myszko? Ile my spaliśmy w ogóle? Która jest godzina? trzynasta dwadzieścia pięć. To my spaliśmy mija półtorej godzinki. A kto tutaj się bawi? W zapalanie i gaszenie światełka, co? No kto tu się bawi? Powiem wam, że przed chwilą myślałem, że będzie tragedia, bo chodziła sobie tak tu z tego pokoju, tam do pokoju i tak dalej. Chodziła po, po mieszkaniu i myślałem, że szuka mamy. Być może szukała, ale jest git. Zmieniliśmy ładnie pieluszkę po spaniu i teraz, no, najgorsze jest to, że nie chce mi się wody napić. Nie chcesz się tatusiowi napić wody. Micia, chcesz wodę? Chcesz pić wodę czy nie? O, widzieliście to? Posprzątaj mieszkanie. Umyj naczynia, przetrzyj blaty. Ha, ha, ha. Ja nie wiem, czy zdążę mi, jak już jest niedługo czternasta, a przecież ojciec musi ci jeszcze teraz obiad zrobić. Ale zanim zrobimy obiadek, to co, Mimi? Pościelimy łóżko? Dobra, Mija, bierzemy listę, możemy odhaczyć, że pościeliliśmy łóżko. Jest git w miarę, co nie? Mija, jest git. Dodałem sobie znaczek, ale zobaczcie, jak ona napisała. Porządnie! Zaznaczyła, że to ma być porządnie. Dobra, przydałoby się Micia posprzątać. Tata tutaj te książeczki ci weźmie. W ogóle ja to zastanawiam się zawsze przy takim sprzątaniu o tej godzinie, bo tak naprawdę ona jeszcze dzisiaj jeszcze ma pół dnia przed sobą. I zastanawiam się, czy o tej godzinie jest w ogóle sens sprzątania. Mija ma taką matę na stópki, żeby właśnie sobie po niej chodzić i to jej na stópki ładnie ma pomagać. Tata też czasami sobie chodzi, nie? Pokażesz, jaką masz matę? To jest taka mata, nie wiem, gdzie Werka ją zamówiła, ale właśnie mamy tu różne takie To jest w ogóle najbardziej kujące, nie? Jak ci się chce, to chodzisz, a jak nie, to trzeba ci trochę pomóc. Skoro jeszcze mamy dzień cały, no to tutaj tego obrębu nie ma sensu sprzątać. Sens jest jedynie w tym, żeby odkurzyć trochę w mieszkanku. Co tam masz, Micia? Co przyniosłaś? Rolsiki? Chcesz rolsika? Mia ostatnio już y, sama przynosi rollsy i mówi, że na przykład, znaczy się mówi, no przynosi i y, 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 po swojemu, że chce rolsika, żeby jej otworzyć. Proszę. <laughs> Dobre? Dzisiaj masz rabarbarowe rollsy. I ja teraz, kochani, zabawię się w Weronikę i zareklamuję wam te rollsy. Są to rollsy w stu procentach naturalne, bez dodatku cukru, bez barwników, bez konserwantów i są również bezglutenowe. Tutaj akurat mamy rabarbarowe rollsy z nutką mięty. Micia lubi praktycznie wszystkie rollsy. Wejdźcie sobie na ich stronę, tutaj macie link, macie też kod rabatowy werka dziesięć, dzięki któremu macie dziesięć procent zniżki na zamówienie. Wszystkie szczegóły znajdziecie w opisie, także sobie wejdźcie i zamówcie, bo te rollsy naprawdę to jest coś fajnego. No Mia je odkąd zaczęła mieć rozszerzaną dietę, to Micia je od samego początku je sobie żuje, bo to jest taki trening gryzienia i żucia dla takiego maluszka. Dobra, Micia, musimy zabrać się teraz za twój obiadek. Jeżeli chodzi teraz o gotowanie, to najgorsze w tym gotowaniu takim właśnie jest to, znaczy się najgorsze. Chodzi o to, że po prostu Micia nie ma takich doprawionego tego jedzenia, wiecie, jeżeli chodzi o sól. Więc dajemy jak już tylko troszeczkę soli, tak naprawdę ociupinkę, jeżeli już. Staramy się właśnie tak nie, nie dodawać jakichś takich wiadomo jakich rzeczy, więc użyjemy dla ciebie, Mimi, pasatkę i najpierw tatuś zrobi tobie jedzonko, a później ewentualnie sobie, jak da radę, nie? Najważniejsza jest Miunia. Dobra, włączyłem jej świnkę Pepe i na razie sobie ogląda, patrzcie. Wcina rollsa i ogląda. <laughs> Co, już nie, już nie chcesz? Nie, opka nie. Opka nie, kochanie, tata musi ci zrobić obiadek. Powiem wam tak, nie, że pierwszy raz z nią jestem tyle czasu od rana sam i ja nie wiem, jak ja mam zrobić te wszystkie zadania, które mi Werka wypisała. Ona chce do mnie na ręce. Dobra, możemy przejść do gotowania w końcu. Mało czasu, naprawdę mało czasu. pięć minutek i sosik już mamy gotowy. Bardzo prosty przepis, no po prostu do tej pasaty dodałem troszeczkę soli, tak naprawdę ociupinkę, troszeczkę pieprzu, no i bazylia plus oregano, żeby to miało jakiś smak. Teraz ugotujemy makaron i Micia będzie miała już obiadek gotowy. Najgorsza jest tylko jedna rzecz w takim tutaj jedzonku z pomidorków, że później cała jestem brudna, nie? Nieraz jest tak brudna, że ją bierzemy do kąpieli, ale tatuś postara się ciebie tak nakarmić, żebyś się za mocno nie wybrudziła. Nie no, ja wam powiem, że to jednak nie jest takie łatwe być samemu z dzieckiem, bo ona ciągle Wymaga uwagi. To nie jest tak, że to się samemu wiadomo, że się chce poświęcać też uwagę, ale ona po prostu jej sama wymaga. Mimi, nie, zamknij szafkę, proszę. Jednak jak jesteśmy we dwójkę, to jest o wiele lepiej. Już zaczęło się też to, czego się obawiałem, czyli wołaniem mama. I kochanie, uwaga malutka, podano do stołu. Tata będzie dawać, bo jest gorące. Uff, udało się. Ja nie wiem, jak ta mama mija, nie? Też nie wiesz, jak ta mama chce, jeszcze żebym zrobił resztę z tej listy. Przecież to nie starczy dnia, nie mija? A będziemy musieli już po nią jechać niedługo. Spróbujesz jedno kółeczko? I co? Dobre zrobił tata? Trzeba podmuchać. A co, dobre? Może być? Dobre? Widzicie, dobre. Córeczka nie kłamie. Pamiętajcie, takie małe dzieci to w ogóle nie kłamią, więc jak Mija mówi, że jest dobre, to jest dobre, tak? Ale pamiętaj, nie kłam nigdy. Jak będzie niedobre kiedyś, to mów Micia, że jest niedobre. Weź sobie to sama do buźki. Albo jak będziesz chciała tak powiedzieć, tak komuś milej powiedzieć, że jest niedobre, to powiedz dobre, ale więcej nie rób. Pierwszy raz tak długo jesteśmy sami, ej. Powiem wam, że nie jest aż tak źle, bo jak widzicie sobie radzę. Z tym, że no właśnie za mało czasu, żeby wszystko ogarnąć w tej chacie. Ale można powiedzieć, że zdałem w miarę test, tylko nie zdążę chyba posprzątać, co mnie akurat nie smuci. Jak już Mika zaczyna wypluwać jedzonko, a to właśnie zaczęła robić, to znaczy, że się najadłam, nie? Co byś chciała? Wody musisz się napić, chodź. Tata nie może znaleźć niestety mi kubeczka, ale Micia na całe szczęście potrafi pić z butelki, nie? Pijemy? Pijemy. To jest w ogóle niesamowite, nie wiem czy pamiętacie, jak się obudziliśmy z Mią, to była trzynasta trzydzieści, chyba nawet przed trzynastą trzydzieści, a teraz jest czternasta czterdzieści cztery, no czternasta czterdzieści pięć, rozumiecie? I ja zdążyłem zrobić tylko tyle, że obiadek. To jest, to jest w ogóle niesamowite, jak czas przy takim dziecku ucieka. O, odebrała w końcu żonka. Co robisz?
I czekam na was.
Czekasz na nas? Zobaczcie, Werka w galerii się bawi, a, a tatuś teraz... O, zobacz! Mimi, mamusia. Strasznie szybko czas ucieka przy tym dziecku i ja, Weroniko, ja nie wiem, jak ja mam to wszystko zdążyć zrobić z tej, z tej, z tej listy. Ale zakupy śniadanie na, na śniadanie na obiad zrobiłem. Drugie śniadanie Mimi zjadła. Posprzątaj mieszkanie. Jeżeli chodzi o sprzątanie mieszkania, to zdążyłem odkurzyć i po odkurzaniu zająłem się obiadem dla Mii, więc zrobiłem jej obiad i Mia zdążyła zjeść też ten obiad. Micia, ona zobaczyła mamę i już jest przesrane. Chodź kochanie, już, już, już. Gdzie jest twoja bluzeczka, malutku? Widzicie, jaka jest w ogóle mama w życiu takiego dzieciątka ważna? Zobaczyła ją tylko i zaczęła płakać. No już, jedziemy.
Pojedziemy po mamusię, chodź. Wera zawsze do mnie mówi, jak ty jej te skarpetki ubierasz? A ja po prostu chcę, żeby jej było ciepło i żeby jej nie naciągały się do góry te. Wiecie, jak to się nazywa? Jak to się nazywa? Te, no! Spodenki. A komuś trzeba ubrać bluzę. Tero, gdzie jest przód, a gdzie tył? Rączkę, poproszę rączkę. Pięknie. I tu druga rączka. Poproszę drugą rączkę. Piękna jesteś, no. Możemy iść? Gotowa do drogi, Mimi? Gotowa? Idź do windy, myszko. A co to za minka teraz? Halo, co to za minka? Ej, co to za minka? Córcia! Jeju, Mija. Co to za minka? Co to za minka? Ojeju, kto to się tak tam cieszy? Ja zauważyłem, że jak z nią gdzieś sam jeżdżę, to ona się częściej tak właśnie cieszy. Że wiecie, nie jest jakaś taka smutna, nie płacze czy coś, albo się nie denerwuje, jak na przykład ją wkładam do tego fotelika, tylko właśnie dziewczynka moja malutka ma radochę. Jedziemy po mami. Jednak doceniam teraz bardzo to, że my jesteśmy praktycznie no cały czas we dwójkę. Właśnie dzięki temu ja mogę gdzieś wyjść na chwilę, Werka może. To jest jednak no coś, co, co trzeba docenić, warto docenić, bo jeżeli ktoś jest sam cały czas z dzieckiem i nie ma żadnej opieki, to no to już jest, robią, mogą się robić małe schody. Idziemy do mamy. Teraz dopiero będzie radość, nie? Jak zobaczysz swoją mamusię ukochaną. Tatuś spoko, ale mamusia, nie? Zobaczymy, jaka będzie reakcja na mamcie. O, Mimi. A kto tu jest? Jaka zdziwiona. Ej, właśnie, nie masz włosów. Ej, no Mija, ty nie ciągniesz do mamy? Co jest?
Ej!
<laughs> Ale czemu łysa? Odczepili ci tamte włosy?
Ej, no nie jestem, przestań.
No bo sama tak powiedziałaś, że jesteś łysa.
No dobra, ale nie musiałaś tego podłapać. Mogłeś powiedzieć, kochanie, wyglądasz dobrze.
Yy, problem był z piciem, nie chciała mi pić.
Zrobiłeś się na parę?
Patrz, zapomniałem o naparku, ale wodę piła. W końcu już piła co jakiś czas tą wodę, nie? Do, po prostu często jej pytałem. A w domu nie było też kubeczka jej. Pisałem do ciebie, nie dałaś mi znać, gdzie jest kubeczek. I nie było też wody w małym tym, bo wszystko było w aucie.
Ej, był w zlewie, gdybyś pomył naczynia.
No trzeba było mi napisać.
Dobra.
Godzina szesnasta trzydzieści jeden. Wracam do domku z moją żonką. I jedyne, co teraz chcę jej powiedzieć, że bardzo doceniam to, że kochanie, my jesteśmy razem, że ciebie mam, bo jakbym był sam, ciężko by było. Doceniam cały twój wkład w wychowanie naszego dziecka, bo to jednak nie jest łatwo, żeby zająć się dzieckiem i jeszcze wszystko w domu zrobić.
A to są tylko słowa twoje.
To są tylko słowa, okej, ale czyny też będą, mam nadzieję, w najbliższym czasie dla ciebie satysfakcjonujące.
Ja się trochę boję tego, co zostanę w domu.
Wiesz?
No zastaniesz nasze mieszkanie. Trwałem na tej liście.
O, powiem ci, że łóżko, no...
Łóżko ładnie? Powiedziałem sobie tak, do Mii jeszcze mówiłem, że Mia zrobię tak, jak mama robi. Ładnie?
Ja nie chcę wyjść na jakąś wredną, ale oboje dobrze wiemy, że gdybyś się postarał, to byś to zrobił tak, jak ja to robię. Ja tak nie robię.
No dobra, ale podobnie jest. Dobra, idziemy dalej, czekaj, zapalimy światełka. Przyrządziłem mi obiad, ale nie zdążyłem posprzątać jeszcze, bo musiałem jechać po ciebie. Zresztą pamiętasz, Micia zaczęła płakać od razu po obiadku, ale ona myśli, że to tak łatwo z dzieckiem. Dziecko cały czas chce mi...
Ona myśli! No. <laughs> Ona myśli.
<laughs> Dziecko cały czas chciało mi na ręce, nie? Dziecko na ręce cały czas mi chciało.
Pranie też wyciągnięte widzę, powieszone.
Z praniem stwierdziliśmy z Miją, że pewnie jest suche i tak. No bo mamy pralko suszarkę, więc pewnie było suszone też, tak?
Jak suche? No gdzie?
A, nie było. No to...
I, a ty myślisz, że inaczej bym ci kazała wieszać suche ubranie?
No właśnie wydawało mi się to bez sensu. W każdym razie, jeżeli chodzi, to mamy tutaj tak. Wiesz co, najbardziej boli mnie to, że spacerku z nią nie zrobiłem. No bo nie było kiedy. Obudziliśmy się i już później czas uciekał. Zakupy zrobione, drugie śniadanie zrobione. Odkurzyłem, więc można powiedzieć, że posprzątane. No tylko to pranie zostało i tu posprzątać teraz po tym obiadku. Zabawa była, obiad był. Najważniejsze, że dzidziuś zadowolony był.
Czy ty zadowolony był? Tak?
No.
Dobre am am tata zrobił?
Tak, pokazywała, że było dobre wcześniej też.
Włoski dotarły, dziewczyny dobrały idealny kolor pod moje naturalne. Pasują, nie?
Pokaż.
Ja na przykład nie widzę różnicy. Mega ładnie to wygląda. Dobra, będziemy miały zakładane, znaczy będziemy miały, ja będę miała zakładane te włoski. No i zobaczycie, jak to w sumie wygląda. Tutaj już są te kapsułeczki. Oddaję. Idziemy teraz myć włoski.
A teraz uwaga. <laughs>
To jest pięknie. Zupełnie inaczej czuję je na głowie niż tamte kanapki, które miałam. To po pierwsze, pierwsza różnica. Druga jest taka, że one tak bardzo naturalnie wyglądają. To, że kolor pasuje, to jest jedna rzecz.
No, fajnie.
To są moje włosy. Wcale ich nie przedłużałam, po prostu mam dobre suplementy.
To nie ja, to moja szarma.
Tak, <laughs> dokładnie.
Fajnie.
No, ślicznie. Dobra, to w kontakcie, co? Do zobaczenia. No, pa!
No teraz to jest zupełnie co innego w porównaniu do tamtego. Tam mi od razu coś nie pasiło, ale teraz jest pięknie, Werka.
Miałam takie mieszane uczucia co do tego, no ale zaufałam. Zaufałam. Powiedzieli mi, że ta metoda do moich włosów będzie najlepsza, więc no zawsze chciałam mieć więcej tych włosów, dlatego też się zdecydowałam na te kanapki, a tutaj mi normalnie Daria spadła z nieba. Także jak będziecie w Poznaniu, to koniecznie sobie zajrzyjcie do La Femine. No pięknie, pięknie, pięknie.